Jestem uczniem szkoły VOILA od trzech lat. Uczę się na kursie ogólnym języka francuskiego. Chciałbym powiedzieć najpierw o tym, dlaczego podobają mi się zajęcia w szkole VOILA. Otóż przede wszystkim dlatego, że nie są nudne, są ciekawe. Są ciekawe, są różnorodne, ponieważ różne są formy prowadzenia tych zajęć. Każde zajęcia mają jak, jak, jakiś inny przebieg. Właściwie zawsze e, trudno, trudno przewidzieć, co będzie na następnych. Jakie to są e, typy tych zajęć? Poczynając od różnych gier językowych, e, przez e, pokazy fragmentów filmów i ich omawianie, tłumaczenie w języku francuskim, do dyskusji pomiędzy uczestnikami kursu, które wspierane są przez prowadzącego. E, Myślę, że ważną rzeczą w tych zajęciach jest to, że są prowadzone przede wszystkim w języku francuskim. Właściwie po polsku nie, nie rozmawiamy. I to zmusza nas już od początku do tego, żebyśmy no niejako myśleli po francusku. Oprócz tego myślę, że ważną rzecz, ważną, ważnym czynnikiem, który sprawia, że te zajęcia są ciekawe, są prowadzący. Prowadzący tutaj w większości są franku, franko, francuskojęzyczni i oni są indywidualnościami według mnie. To znaczy każdy ma swój styl prowadzenia zajęć i każdy uczy nas czegoś, jak, na coś innego akcentuje, uczy nas czegoś innego, ale ważnego zawsze. Myślę, że też można powiedzieć, że sama szkoła ma charakter takiego zbioru ludzi <laughs> z pasją. Z pasją do języka francuskiego, do kultury francuskiej, poczynając od, od zarządu tej szkoły, <laughs> a kończąc oczywiście na uczniach. Myślę, że fajną rzeczą w szkole są konkursy z nagrodami, konkursy typu konkursy na piosenkę, na znajomość piosenki francuskiej, na znajomość filmu francuskiego. Konkursy są naprawdę świetnie przygotowane i, i podczas nich no, mamy dużo zabawy, dużo zabawy i radości. Poza tym myślę, że zmienność prowadzących to taka ważna cecha tutaj jest, że, że to już zresztą mówiłem wcześniej, nie, nie będę tego powtarzał, i różnorodność kursów. No, oprócz kursów ogólnych i specjalistycznych są też różnorakie warsztaty, które, które są poświęcone różnym tematom związanym z kulturą francuską. Także uczenie się w tej szkole to nie tylko nauka języka francuskiego, ale poznawanie w dużym stopniu francuskiej kultury i w związku z tym rozszerzanie horyzontów. A już samo to Jest dla, na, dla kogoś, kto, dla kogo francuski i Francja jest jakoś pociągająca i atrakcyjna, naprawdę y, tworzy, tworzy zachętę do tego, żeby w tej szkole się uczyć. Dlatego wszystkich zainteresowanych y, kulturą francuską i nauką języka francuskiego serdecznie zachęcam do tego, żebyście się Państwo uczyli w szkole VOILA.